Materiał przeznaczony wyłącznie dla osób pełnoletnich.
Cześć! W dzisiejszym odcinku skompletujemy sobie pierwszy barek. Powiem Wam, dlaczego w taki sposób podzieliłem whisky i ile to będzie kosztowało. Zaczynamy! Mówiąc pierwszy barek, mam na myśli rozpoczęcie kolekcji. Postanowiłem podzielić to troszkę mniej typowo na cztery kategorie, o których Wam zaraz opowiem. Nie będzie to taki typowy podział ze względu na regiony czy style whisky.
What?
Bardziej na to, co może Wam się przydać. Pierwsza kategoria. Grab and go. Whisky, które łatwo są dostępne w wielu sklepach. E, są to bardziej podstawowe whiskacze, które są zarówno do miksowania, również do picia z kolą. W moim barku będzie to czarny Bushmills, Famous Grouse Mellow Gold, nieśmiertelny Jameson i jedyny w tej kategorii bourbon Jack Daniels. Te whisky są też dlatego fajne, że jak wskoczą kumple, to nie zrujnują twojej kolekcji z super drogimi, ekskluzywnymi whisky. Twój osiemnastoletni Macallan pozostanie bezpieczny, a wy ze spokojem możecie wypić większą ilość czegoś, co znajdziecie w każdym markecie. W dwóch słowach o każdej z tych whisky. Czarny Bushmills. Słodziutki, mięciutki, idealny do picia z kolą. Famous Grouse Mellow Gold. Nie drapie w gardło, jak sama nazwa wskazuje, jest bardzo łagodny. Jameson. Najbardziej klasyczna irlandzka whisky, troszkę jak poprzednicy, do picia na lodzie. I Jack Daniels. Jedyny bourbon w tej kategorii, do picia oczywiście z kolką i lodem, ale możecie sobie również sprawdzić, czy bourbon to coś dla Was, pijąc go na czysto. Inne podobne butelki to Johnnie Walker Black czy Jim Beam Black. Cena około sto złotych, a na promkach w dyskontach możecie je wyhaczyć o wiele taniej. Następna kategoria Entry Level Single Malts, czyli single malty bardzo podstawowe, które każdy w świecie whisky zna lub powinien znać. Są to whisky nadal bardzo łatwo dostępne, nie zrujnują Wam portfela, a doznania smakowe, które z nich wyciągniecie, będą o wiele bogatsze niż z podstawowych blendów. W moim barku znajduje się najbardziej popularny single malt świata, czyli Glenfiddich dwunastoletni, Monkey Shoulders, czyli single blend, Bourbon Maker's Mark i Glen Moray Sherry Cask.
I znowu w dwóch słowach o każdej z tych whisky. Glenfiddich dwunastka. Najbardziej znany, wszędzie dostępny, w barach, w supermarketach, ponadczasowy klasyk. Trzeba go znać. Monkey Shoulder. Sami zachęcałem do miksowania, ale moim zdaniem można już go pić na czysto. Maker's Mark. O wiele bardziej treściwy niż Jack Daniels, również bardzo łatwo dostępny. I Glen Moray Sherry Cask. Może etykieta nie zachęca, ale w tej cenie jest to whisky, która naprawdę nie ma sobie równych. Alternatywnie możemy kupić sobie Bulleit Bourbon, Singleton dwunastoletni, Jura Journey czy Loch Lomond Origin. Również jest to moment, w którym możemy zacząć zabawę z torfami. I zamiast rzucać się na hardkorowe torfy z Islay, może zacznijmy sobie od torfówki przejściówki. Dla mnie taka whisky to Johnnie Walker Double Black. Cena za te butelki to mniej więcej sto dwadzieścia złotych. Trzecia kategoria to Lower Premium Single Malts. Nadal single malty bardziej podstawowe, ale oferujące już o wiele więcej doznań smakowych. A w moim barku to Balvenie Double Wood, Isle of Jura Seven Wood i Mortlach czternastoletni. I jak zwykle w dwóch słowach o każdej z tych butelek. Balvenie Double Wood najpierw dojrzewa w beczkach po bourbonie, a później po sherry. Ma bardzo ciekawy sherrowy finish. Jura Seven Wood dojrzewa aż w siedmiu rodzajach dębu, co powoduje, że ma bardzo złożony i ciekawy smak. Mortlach czternastoletni, destylowany dwa przecinek osiemdziesiąt jeden raza przez swój bardzo unikatowy i niepowtarzalny system destylacji. Alternatywnie możecie sobie kupić Glenmorangie Lasanta, Tomatin Port Cask Finish, Aberlour czternastoletni, a jeśli spodobały Wam się torfowe klimaty, takie jak Johnnie Walker Double Black, to polecam Taliskera dziesięcioletniego. Cena tych butelek to pomiędzy dwieście a dwieście pięćdziesiąt złotych. Dostępne już bardziej w sklepach specjalistycznych, y, na przykład takich jak w w w kropka klan whisky kropka p l. I ostatnia kategoria whisky for special occasions and celebrations, czyli whisky na specjalne okazje i od święta. I tutaj nie podam Wam żadnych konkretnych przykładów. Uważam, że jeśli przetestujecie whisky z tego właśnie zestawienia, to sami najlepiej będziecie wiedzieć, co lubicie. Jeśli lubicie słodko-owocowe klimaty, to najpewniej pójdziecie w jakąś osiemnastą szerówę. Jeśli to bourbon skradł wasze serce, to pewnie wybierzecie jakiegoś single barrela. A jeśli to torf i dym jest czymś dla was, to najpewniej wybierzecie jakiegoś torfowego potworka z Islay.
Pamiętajcie, to wasz barek i jedyne co się liczy, to wasze preferencje smakowe. Ja tylko chciałem pokazać drogi, którymi możecie podążać. Możecie też spojrzeć na te kategorie jak na poziomy wtajemniczenia. Ostatecznie liczą się butelki, które to wam sprawiają przyjemność. W moim przypadku to między innymi Jura dwudziestojednoletnia. A co zrobić, żeby wasz barek nigdy nie wysechł albo żeby od razu nie wydawać dużej kwoty na waszą kolekcję? To proste. Kiedy wypijecie już pół butelki, kupujecie następną. Jeśli whisky wam zasmakowała, wiecie, czym to zastąpić. A jeśli nie za bardzo przypadła wam do gustu, to sięgacie po nową butelkę. Wtedy wasza kolekcja na pewno bardzo szybko urośnie. Do następnego razu. Slanjivar!